Przechodzimy do kolejnego punktu. Uchwała w sprawie zawarcia przez Gminę Raszyn umowy użytkowania części nieruchomości położonej w Gminie Raszyn obręb Falenty oznaczony jako działka sześć łamane przez dwanaście o powierzchni cztery tysiące sto metrów kwadratowych oraz budynku w celu prowadzenia publicznego przedszkola w Falentach. Panie Wojtku, dziękuję bardzo za przybycie i pomoc przy dzisiejszej uchwale. Proszę bardzo o informację. Może opinia Komisji Budżetu najpierw, Panie Sławku.
Komisja Budżetu pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały jednogłośnie sześcioma głosami za.
Dziękuję bardzo. Oddaję głos do preferowania projektu uchwały pan kierownik.
Witam Państwa. Chciałem Państwa prosić o podjęcie uchwały w sprawie zawarcia z Instytutem Technologiczno-Przyrodniczym w Falentach, który jest użytkownikiem wieczystym nieruchomości oznaczonej w ewidencji numerem sześć przez dwanaście o powierzchni cztery tysiące sto metrów kwadratowych, umowy użytkowania części tej nieruchomości, na której jest, mieści się przedszkole publiczne w Falentach. Chciałem dodać, że dotychczasowa umowa użytkowania zawarta została w dwa tysiące czwartym roku na okres dziesięciu lat. Wygasa dopiero w październiku, ale mając na względzie to, że będzie prowadzony nabór do tego przedszkola, zasadnym jest podjęcie w tej chwili tej uchwały. Pragnę dodać również, że tutaj strony ustaliły, że ta umowa będzie opiewała na okres jednego roku, czyli okresu jednego roku szkolnego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Proszę o pytania.
Panie wójcie, stara umowa.
Nie ma pytań. W związku z tym, że nie ma pytań, zamykamy dyskusję. Przechodzimy do głosowania projektu uchwały. Uchwała w sprawie zawarcia przez Gminę Raszyn umowy użytkowania części nieruchomości położonej w Gminie Raszyn obręb Falenty, oznaczonej jako działka sześć łamane przez dwanaście o powierzchni cztery tysiące sto metrów kwadratowych oraz budynku w celu prowadzenia publicznego przedszkola w Falentach. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę podnieść rękę. Uchwała została przyjęta jednogłośnie.